Ja nie lubię tego, co się dzieje wokół mnie, czasem gubię wątek gąszczu półprawdy niedomówień. Czasem krzyczę głośno, a czasem nic nie mówię. Szkoda słów, lepiej uwierz. Świnie ani ludzie uwalani są w swym brudzie. Chcę, a nie mogę od nich uciec, jak ślad krwi na bucie, który przypomina o pokucie, o tym, że na błędach się uczę. Słuchaj mnie, ci co skrzydła podcinają, wybić się nie dają ci. To są pasożyty, dla nich luta nie ma sympatii. Więc podnieś twarz, póki ją masz i patrz prosto w cel, a nie na boki, ja mówię ci.